I to mówi, że na sprzedaż byś miał, tak?
Mhm.
A wiesz, ile chcesz?
Ciężko mi to określić, najbardziej właśnie przez to uszkodzenie, nie? Bo generalnie w zdjęciach on jakoś mocno nie przeszkadza, tam było szkło hartowane na nim przez cały czas. I ja wczoraj przed sprzedażą chciałem zdjąć po prostu te szkło, bo widziałem, że i tak jest w dupiatym trochę stanie.
Ale co, tu miałeś szkiełko na tym?
Nie, na tym nie było.
Tutaj miałeś.
Mhm, tutaj było. Tak, ale ekran jest cały.
No ale co, jak sobie odpalisz?
Było przywrócenie do ustawień fabrycznych, wszystko dzisiaj.
Dwójeczka, ok, ten jedynka i szeroki. A, na szerokim, nie?
Mhm.
Czyli szeroki kąt odpada. No dałoby się to ogarnąć, ale by trzeba było, wiesz, odsłonić po prostu ten obiektyw, nie? To on by robił zdjęcia, ale widzę też, że jest drugi problem.
Mhm.
Nie wiem, czy zauważyłeś. Wejdziemy sobie tutaj na białe tło. I zerknij sobie, że już masz. Widzisz? Prześwituje.
O, no, to nawet tego nie widziałem, szczerze mówiąc.
<laughs> Wypala się ekran, nie?
Nawet nie widziałem tego, szczerze mówiąc.
No bo to nie zauważysz, nie?
Pierwszy raz to zauważyłem, no.
Jak tam sobie jasność jest mniejsza, sobie tam normalnie korzystasz z telefonu, to nawet nie zauważysz, nie?
Mhm.
Ale jak wejdziesz moc na maksa, pyk, białe tło.
Faktycznie jest, no.
Czekaj, jeszcze ci pokażę tu. O, zobacz, tu jakaś ikonka nagle, nie?
Mhm.
O, tu masz plusa, widzisz?
Ja.
Co to jest w ogóle za telefonik?
Xiaomi Redmi Note 10 Pro.
Czyli tak, wypalony ekran, pęknięty aparat. <laughs> Xiaomi Redmi Note 10 Pro. No nowy 1900, to jest 128 giga?
Nie, 64.
Ale tak to poza tym uszkodzeniem wszystko sprawne.
Mhm.
Bateria ok, kartę SIM, wszystko czyta, tak?
Tak.
Redmi Note 10 Pro. Te Redmi to w ogóle mają nazwy Mi, Note, Lite.
No.
Redmi Note 10 Pro. No dobra.
No tak samo jak z Huawei'em.
No też. 399 zł na przykład używany, no ale sprawny, nie? 400. A nie, tu 400 pęknięcie jakieś. 450 zł. Wszystko ok niby. Czekaj sobie, wejdę w tą aukcję. Dzisiaj do zaoferowania mam router mobilny. Xiaomi Redmi Note 10 Pro, co ktoś napisał. Stan wizualny dobry plus, sprawny technicznie. 450 zł. No nie jest zły telefon, nie? No bo korzystać można. Jak tam komuś nie zależy na tym szerokim kącie, no to sobie będzie korzystał z dwie stówki.
No, przeszłoby.
<laughs> No jeszcze ten ekran, zobacz, jak on już jest wypalony i on mocniej to się może wydarzyć, nie?
Nie, no wiem.
Z czasem. Że już będzie całkiem prześwitywał.
Mogą być te dwie stówki.
Dwie stówki pasuje?
Mogą być.
No i dobra.
Tak, nie miałem jakichś nie wiadomo jakich oczekiwań wobec tego telefonu. Widziałem, że też trochę przez czas jest zmarnowany, wiadomo.
No.
Ponad 2 lata już telefon ma.
No.
Był w moim posiadaniu, także...
Ale wiesz, ja tam za taki telefonik dam dwie stówki, wystawiam sobie go na przykład 299 i na punkcie tutaj go sprzedaję, nie?
No.
No bo gdzieś tam na Allegro to chyba nawet nie ma sensu go pchać. No dobra, ładować, ładuję. W każdej sieci wszystko chodzi, tak? Karta SIM czyta?
No raczej tak.
Nie sprawdzałem nawet dawno. Kartę miałem ostatni raz, to jak zmieniałem właśnie tutaj, byłem po tego iPhone'a, to od tego czasu zmieniłem sobie telefon z tego na tego iPhone'a przeszedłem.
U nas iPhone'a kupowałeś?
11.
Wszyscy przechodzą na iPhony.
No właśnie u mnie wśród znajomych tak samo, już każdy iPhone, iPhone, każdy se chwali, mówię, o, też se przejdę.
Coraz więcej tego. To mówię, z jedenastki jesteś zadowolony?
Mhm.
Bo wiesz, jak on leżał na przykład, może się coś wydarzyło, nie? Nawet nie wiesz.
No też jest taka możliwość, ale znaczy właściwie prócz tego, że wyciągnąłem kartę SIM, to ja z niego jeszcze korzystałem normalnie, nie? Jak Wi-Fi do domu, w domowym się coś podłączałem, to normalnie sobie korzystałem z telefonu.
No. No, tu jest zasięg ładnie. Czekaj, sobie jeszcze zadzwonię. Już coś dzwoni, nie? No. Dobra, odrzucę. Będę mówił, że w Lombardzie nikt nie odbiera. Dzwoni, dzwoni. Głośniczek tu działa. Ten? No dobra. To co, robiłem dwie stówki?
Może być.
O, okej. No, teraz tu. To ty jesteś?
<laughs> No to jest tymczasowe, jeszcze nie wyrabiałem nowego. Dowód mam już 13 roku życia, także.
No, <laughs> trochę się zmieniłeś. A pierwszy raz jesteś, w ogóle pierwszy raz coś sprzedajesz?
Mhm.
Tutaj się zaraz zaświeci, to mi podpiszesz.
No i nie wiem, tu jeszcze to akurat byłem wcześniej jeszcze u jednego gościa. Tutaj mam jeszcze coś takiego było w środku w pudełku. Ale nie wiem, co to jest właściwie.
To nie jest, to jest tylko numer e-mail tego telefonu.
No.
To też masz tu na pudełku, to można wyrzucić.
Ale nie zwróciłem dobrze uwagi.
Wyrzucić?
No. I to nie będzie już potrzebne.
No, narka. Motorola Moto E22i.
Tak. W poniedziałek wzięta za złotówkę.
Świeżą wziąłeś z sieci.
Playa. Tylko otwarte otwarte było pudełko, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda.
To po co ty ją wziąłeś, żeby ją sprzedać od razu?
Bo wziąłem dwa.
A wziąłeś dwa.
Tak.
Jeden dla siebie, drugi na sprzedaż.
Tak.
<laughs> No dobra.
Na doładowania trzy dychy, bo to jest na kartę. W tym miesiącu jest już doładowana.
A co ty z tym pudełkiem zrobiłeś? Czemu ty tak rozerwałeś? Za dużo siły masz.
Tak.
<laughs> Ile chcesz za nią?
Ile jest to warta, ta jakby co?
449 zł nowa.
Tak. Ile dasz?
200 używana.
A ten, ona nie była używana.
Tylko kurczę, ona ma 2 giga RAM tylko. 32 giga pamięci wbudowanej.
To już teraz jest tak słabo, nie? 200?
Dobrze.
Pasuje?
Tak. Ja tam się nie kłócę.
No a ile cię wyjdzie w abonamencie? Ile masz? 3 dychy miesięcznie?
To jest na kartę.
No ale płacisz za niego.
Tak.
Ile masz? 30 zł, tak? Za dwa czy za jeden?
Tak, tak. Za jeden.
Za jeden. I na ile to rat?
24.
Za jednego zapłacisz 720 zł?
Tak. A drugi był wzięty 70 zł za ten, bo tak, lepszy.
To jakiś lepszy już chyba. Czy co, włączyłeś go tylko, zobaczyłeś, jak wygląda i na sprzedaż.
Tak, tak.
To mandat zapłaciłeś czy jeszcze nie?
Powiem ci, że odzywaj się ludzie z YouTube, bo chcieli mi pomóc.
Naprawdę?
Tak.
O kurczę.
Ale 19 czerwca mam sprawę o umorzenie, bo im wysłałem do sądu i napisane, że nie obowiązkowa.
No, no, no.
I nie wiem, czy jechać, czy nie jechać do sądu na tę sprawę.
A, czyli nie musisz się wstawiać.
Nie. I nie wiem, czy będą ci policjanci, co mi ten mandat daje, czy ich nie będzie.
Ciekawe. No, co, raczej chyba ci tego nie umorzą. Zapłacić będziesz musiał. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Kubo. 4 dychy mi jest potrzebne. Kurde, naprawdę, kurde, wiesz, że odbiorę zawsze, kurde, ja wszystko odbieram. O. No kurde, no przecież dawałeś mi ostatnio sam, kurde, wtedy.
Ja dałem 4 dychy?
4 dychy, równe. Przecież ja wtedy odbierałem, kurde, wszystko. I łańcuszek odbierałem, i to, i wędkę. No. No bo...
Łowna chociaż?
Co?
Łowna?
No. <laughs> Ale tylko na płotki, na płotki.
Co złapałeś? 40 zł.
No Kuba, kurde, przecież kurwa, wiesz, że odbieram zawsze wszystko.
Ale to inna była u nas.
Nie, ta. Tamte to żeście, kurde, sprzedali. Dwie.
A, tamtych nie odebrałeś.
Nie, bo tamte sprzedaliście, kurde, bo ja mówiłem temu. Damianowi mówię, jak tego będzie klient, to sprzedasz.
Aha.
Nie, nie ma problemu, kurde, tam.
A do kiedy ty to chcesz zostawić?
Co?
Do kiedy chcesz tam zostawić?
A 2 tygodnie. Bo dostanę pieniądze, kurde, to wiesz, to odbiorę.
Czy na miesiąc?
No bo na miesiąc. Wiesz, wy i tak na miesiąc napiszecie, no.
W sumie już jest ubrana, gotowa do wędkowania, nie? Nic tylko rozłożyć i przynętę.
Tylko nie, rozłożyć i tylko zanętę. Haczyczek jest też, wiesz, no. Ale Kuba, ale generalnie, weź zobacz, sam kołowrotek kosztuje 4 dychy.
No.
Sam kołowrotek.
Ten kołowrotek 4 dychy.
A ile? To idź, kurde, do tego, to zobaczysz, ile kosztuje. 4 dychy.
No tak, no ale nowe kołowrotki, nie? Ten zobacz, zobacz jak to chodzi.
No bym musiał rozłożyć, nie chcę jej rozkładać, bo boję się, że się rozsypie.
Ty weź nie gadaj, że ten kołowrotek k***a jest zły. Mówię ci generalnie.
Kiedy byłeś na rybach?
Co?
Kiedy byłeś na rybkach?
Teraz k***a byłem na tych, na karasiach.
Gdzie?
Na Łąkowej, kurde, u tego. On ma takie dwa stawki, kurde.
To na jakim? A na stawie jakimś.
No.
No to na stawie to się nie liczy. Na stawie to zawsze weźmie, nie?
A ty wiesz o tym, że na tą kół złapałem kiedyś węgorza? Pierwszy raz w życiu.
Na tą wędkę?
Na tą wędkę.
Gdzie?
Na Lubiatowie.
Na Lubiatowskim?
No, ale taki był, ty.
A masz... A karty nie masz, nie?
No karty nie, ale wtedy jak ojciec już żył mój, nie? Ale to zobacz, zobacz ile ta wędka już, kurde, jest czasu, nie?
<laughs> Ona ma więcej lat niż my razem wzięci.
No. <laughs> Nie, no weź, bez przesady, kurde.
No na pewno.
Nie, na pewno nie. Przecież ja ją kupiłem, kurde, tylko szczytówkę, wiesz, inną założyłem, bo tamta była, kurde, taka była, wiesz, do dupy.
Czyli na miesiąc napiszemy, nie?
No, dobrze, Kubuś. Kurwa mać, wiesz co, dostałem te pieniądze z tego, zapłaciłem, opłaciłem światło, wszystko, śmieci i tak dalej.
I nic nie zostało.
No, a co myślisz? No za 800 złotych? Kuba. Nie ma, nie jest tak, kurde, wiesz. Jeszcze jak, kurde, ten, trochę do lasu jeździłem i wiesz, i tak dalej, to zawsze się dorobiło. A ja już nie mam siły. No kurwa, mam, co?
Nie ma zdrowia, nie? Nie ma zdrowia, mówię.
Ręka mnie boli, kurde. Teraz miałem też u gościa, kurde, tego, pokopałem mu trochę. Kurwa, spuchła mi łapa, nogi też. O, fajnie.
No dobra.
Damy radę, nie?
Jakoś trzeba, nie?
<laughs> Ale wiesz co?
<laughs> Ale ta wędka to jest, kurczę, coś pięknego, nie?
Ty, Kuba, ale tak, bo ja go dorobiłem.
A to jest, czubek jest jakiś dorobiony, nie?
Kuba, ale słuchaj, idę kiedyś, kurde, tam na, wiesz gdzie, na Zielonej, wiesz gdzie jest Zielona, koło Orlika. I chłopak taki, w twoim wieku może, kurde. Mówi, Markus, a co ty z tą wędką idziesz?
W moim wieku?
No nie wiem, no.
A jak myślisz, ile ja mam lat?
35?
35?
No. Nie masz, nie?
Nie mam.
Co ty? No, tak od razu, tylko tak strzeliłem, nie?
No to ile? No to ile?
No przecież 20 nie masz, kurde, no co ty? Trzy dychy masz, czy 28?
<laughs>
Co? Ale powiedz!
No ale jak myślisz? Pierwszy strzał 35, tak?
Tak, tak powiedziałem.
Nie.
Nie, nie masz.
30 nawet nie mam.
Nie masz 30.
Nie mam. Młody szczyl. <laughs>
Chwała, chciałbym mieć tyle lat, co ty, kurde, ale to jeszcze raz mam tyle, bo mam 63.
No.
Jeszcze raz tyle.
No.
Na razie.
Cześć.